Dobra, i przełączymy się na moją ulubioną zakładkę APM. Mamy Protossa Catzera, który ma około 120 w tej chwili. Szaleństwo. Mamy Peugeota, tak cię będę nazywał, sorry. Który ma 48. Ok, no i Gerwant, który ma, no okej, teraz wzrosło do 60 prawie. I MaybeImGood, który nie robi nic, a ma najwyższą ligę z tego wszystkiego. Nice. Okej, dobra. Cóż za otwarcie zobaczymy w tym epickim 2 na 2. Ciekaw jestem też, co gracze rozmawiają między sobą, czy ustalają w tej chwili strategię. Czy może po prostu każdy z nich będzie grał zupełnie po swojemu. I tak sobie właśnie zdałem sprawę z tego, że ten random jeden, który był, to wyszedł Protoss, czyli mamy dwóch Protosów przeciwko Zergowi i Protosowi. O, ci Protosi są naprawdę po prostu wszędobylscy i straszni. Uff, dobra, a skoro nic się nie dzieje, słuchajcie. Pacific Rim. Nie wiem, czy kojarzycie taki film. Ostatnio coś takiego pojawiło się. Słuchajcie, jest naprawdę zarąbisty dla wszystkich tych, którzy lubią filmy o wielkich robotach albo takie klasyczne science fiction, takie trochę tandetne, ale nie takie tandetne jak tragicznie tandetne filmy klasy C, które swoją drogą czasami też są fajne, ale nie o to chodzi. Tylko takie z założenia trochę sztampowe, trochę tandetne, to to jest film idealny dla was, bo z jednej strony jest ta tandeta, o której mówię, a z drugiej strony jest naprawdę przyzwoicie zrealizowany. No i come on, wielkie roboty, to jest po prostu wow. Pamiętacie Power Rangers? To był taki serial, kurczę, jak ja byłem mały, czyli część z was może w ogóle jeszcze was nie było. <laughs> I to był naprawdę... Fajnie się oglądało, jak się nawalali ci karatecy, potem takie wielkie roboty się nawalały. To Pacific Rim jest generalnie w miarę podobny, tyle tylko, że nawalają się tylko i wyłącznie wielkie roboty. Czyli można by powiedzieć, że jest dwa razy lepiej. No albo nawet nieskończenie wiele razy lepiej. Okej, Catzer, Cybercore już w drodze. Peugeot robi spawning poola po haczerce, czyli bardzo ekonomicznie. Peugeot widzi też swoją drogą wszystko, co się dzieje u Gerwanta. Gerwant ma mocno późne Cybercore. I to tak mocno, mocno późne. Albo i nie, bo MaybeImGood ma dokładnie tak samo późne. Coś mi tu, wiecie co? Tutaj coś mi śmierdzi Dark Templarami. Nie wiem, czy też macie takie wrażenie, ale może to jest jakiś super wczesny super gate, którego ja nie ogarniam. Nie, no dobra, zobaczymy, bo ten Warpgate Tech ma szansę zakończyć się za ile? W tej chwili zostało 120 sekund, czyli za minutę, czyli to by było nie najgorzej. No dobra, zobaczymy.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale jeśli to ma być four gate, to przydałoby się więcej tych gate'ów. Ale to jest four gate, to jest podwójny four gate. Ha! Brawo! Dobrze, tak właśnie powinno być. 2 na 2. To są mecze, w których trzeba cisnąć albo trzeba się super sprawnie bronić. W tym wypadku widzimy, że będzie ciśnięcie. A natomiast no, Catzer robi dokładnie to samo, co pozostali dwaj Protosi, co jest... No dobra, może być ciekawie. Przekonamy się, czy lepszy będzie zerg na dwóch bazach i four gate, czy może lepszy będzie podwójny four gate. Nawet nieźle chronoboostów pilnują. No, Gerwant tu chyba troszkę słabiej, ale i tak nie najgorzej. Dobra, four gate zaraz już będzie gotowy. Ciekawe, czemu tu jest drugi asymilator zrobiony. Myślę, że to miał być jakiś fake po prostu. O! Czyżby Catzer nie wiedział, że ci dwaj idą w four gate'a? Teraz już na pewno wie, że jeden z nich, że Gerwant idzie w four gate'a, ale no, sam sobie nie da rady, zdecydowanie nie. Bez pomocy Zerga, bez wsparcia lingów albo roacha, albo czegokolwiek, no to nie będzie tutaj miał zbyt wielkich szans na zwycięstwo. Nie wiem, jak zarąbisty musiałby mieć mikro, żeby jednym four gate'em pokonać dwa four gate'y. A jeszcze jedna uwaga, Peugeot zrobił i speed do lingów, i Roach Warren. No ale jednostek jeszcze żadnej w tej chwili nie ma. Dobra, okej, push, wielki push Catzera, jeden Protoss robiący four gate'a przeciwko dwóm Protosom robiącym four gate'a. Tutaj trzeba skancelować tego Zelota i zrobić Warpgate'a z tych dwóch budynków. APM-y w tej chwili powinny być już po prostu super, super wysokie, tak jest. Sięgamy nawet 120, 130 ze strony Catzera. No widzę, że four gate'a ma obczajonego. Tyle tylko, że on oczywiście jeszcze nie wie, że ten four gate nie ma żadnych szans na jakikolwiek sukces. Chociaż już są zerglingi, już są pierwsze roache, więc może jeśli nie straci zbyt wiele jednostek, to może i coś się uda tutaj ugrać. Roache są naprawdę świetne w absorbowaniu obrażeń. I no, jeszcze lingi wpadają, lingi ze speedem, ja się z tego śmiałem trochę, ale to jest naprawdę świetna rzecz. Warto zauważyć, że o, tutaj warpowane jednostki, które po prostu absorbują te strzały ze stalkerów. Roache ze stalkerami sobie, jak widać, całkiem, całkiem, całkiem dobrze dają radę. To jeszcze kolejne stalkery z większym zasięgiem wchodzą, to jest naprawdę bardzo dobra kompozycja. No i słuchajcie, słuchajcie, wygląda na to, że Catzer razem ze swoim zergowym przyjacielem Peugeotem mają szansę się przebić przez ten podwójny four gate. O mój Boże, to był dopiero Artosis Pylon, to był Artosis Pylon w po prostu najdoskonalszym z wykonań, jaki można wykonać. Gerwant, gratulacje, stałeś się częścią wielkiej historii StarCrafta. Tu jeszcze całe mnóstwo pylonów ze względu na supply block, który zawsze wchodzi razem z four gate'em. Dobra, mamy bardzo dużo zelotów i to nie jest zła kompozycja przeciwko stalkerom i roachom, pod warunkiem, że się tymi jednostkami nie mikruje, ale oczywiście, jak wiemy, ci gracze będą coś kombinowali, będą mikrowali i bardzo słabo to widzę. Tutaj jeszcze został wybudowany Mothership Core, tak jakby ten jego Photon Overcharge mógł już cokolwiek zmienić. Chciałeś na obsa wejść, nie ma takiej opcji, jak już gramy, to gramy.
Okej, dobra. No to myślę, że to już jest tylko kwestia czasu na GG, więc popatrzmy, jak Zerg i Protoss rozwalają bazę innego Protossa. A ja zerknę w tym czasie na czat. Witam was wszystkich serdecznie. Tutaj oczywiście SCT StarCraft i w tej chwili mieliśmy grę z widzami, gdzie no, zmierzyło się Catzer z Peugeotem przeciwko Gerwantowi i MaybeImGood. Tak, i powiedziałem to nie patrząc na niki graczy, jestem po prostu niesamowity. Dobra.